Dzień dobry. Czas na trzecią część, czyli na nowożytność. Tym razem jest to ogólnik, czyli ogarniemy sobie, co się często powtarzało, co było dosyć charakterystyczne dla matur od maja dwudziestego pierwszego do grudnia dwudziestego czwartego roku. Więc tak, patrzymy sobie przede wszystkim na podział, bo zrobiłem tutaj podział na Polskę szesnastego i powszechną szesnastego wieku, Polskę siedemnastego i powszechną siedemnastego, no i Polskę osiemnasty i powszechną osiemnasty wiek. Co powtarzało się dosyć często, jakie są elementy, na które powinniśmy zwrócić uwagę, bo na przykład dawno ich nie było. Więc idziemy sobie najpierw od Polski wieku szesnastego i pojawia się motyw wolnej elekcji tu. Ja ją później wrzuciłem do Polski w siedemnastym wieku, która była w grudniu dwudziestego czwartego roku, tylko dlatego, że dotyczyła troszkę innej wolnej elekcji. Natomiast mi najbardziej rozchodzi się o tą wolną elekcję pierwszą, bo jak sobie zerkniecie na tą Polskę szesnastego wieku, no to nie ma zbyt dużo informacji o tym, że była Konfederacja, znaczy akt Konfederacji Warszawskiej podpisany, Pacta Conventa czy artykuły henrykowskie. To było wcześniej i to tak dosyć systematycznie przed dwudziestym pierwszym rokiem, więc trop może nas prowadzić do tegorocznej matury właśnie w wiek szesnasty w Polsce, bo zauważcie, że mamy tylko parę takich elementów, które tak na dobrą sprawę nas w tym szesnastym wieku w jakiś sposób zatrzymują. Pojawił się hołd pruski, pojawił się drugi pokój toruński w maju dwudziestego drugiego roku, pojawiła się Unia Brzeska, zjazd wiedeński, ale jakby nie ma nic o pierwszej wolnej elekcji. To jest jakby pierwszy taki dosyć ważny trop. Mało tego, nie ma też nic o Unii Lubelskiej, więc ja bym tutaj e, mocno zastanowił się, czy ten szesnasty wiek w tym roku nie pójść, w sensie w Polsce. Bo w powszechnej widzimy systematycznie pojawiającą się reformację, więc ją wrzucamy te, tutaj do częstego powtarzania się tych materiałów. Pojawił się styl renesansowy w postaci rzeźby, w postaci malarstwa i to są też rzeczy, które no, w jakiś sposób powinny na nas jakieś wrażenie wywrzeć. Pamiętajcie o tym, że ten wiek szesnasty, zresztą w Polsce, jak i powszechny, jest dosyć dużym wiekiem, jeżeli chodzi o informacje, o wydarzenia. I tutaj tak na dobrą sprawę najczęściej wracamy albo do reformacji, albo kontrreformacji, gdzie są jezuici z maja dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście zadania ze wszystkiego będziemy robić sobie w szczególniku. Idziemy do wieku siedemnastego, czyli do wojen, których nikt tak naprawdę z maturzystów nie lubi, nie toleruje, nie trawi, zwał jak zwał. Pojawiały się one dosyć często, zauważcie, że to jest dwudziesty drugi rok grudzień, później maj dwudziestego trzeciego i czerwiec dwudziestego trzeciego roku. Później pojawia się jeszcze wiek siedemnasty w czerwcu dwudziestego czwartego roku. Czyli generalnie mamy tutaj odwołanie do Jana Kazimierza, no i pojawia się tutaj barok. I ten barok jest dla nas w ogóle mega charakterystyczny i powinniśmy o nim tutaj w sumie to mocno pamiętać, bo on się niemalże co roku sukcesywnie powtarza. Natomiast w wieku siedemnastym pojawiła się jeszcze idea sarmatyzmu dwukrotnie, więc tutaj też możemy sobie ten sarmatyzm wrzucić do tego, co bywa rzadko. Bo zobaczcie, że on był w maju dwudziestego pierwszego i dopiero w czerwcu dwudziestego czwartego roku, więc w sumie czemu by nie mógł być w tym roku? Jeżeli chodzi o w sensie dwudziestym piątym, bo ja nagrywam w dwudziestym piątym dla maturzystów dwudziestego piątego roku, ale za rok też to będzie pomocne. No logiczne. Natomiast tak, e, powszechna siedemnastego wieku. Barok jest niemalże co roku. Zauważcie, że mamy dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, później dwudziesty trzeci był spokój, ale w dwudziestym czwartym roku już pojawiła się kwestia baroku w czerwcu oraz na maturze próbnej, więc to no, ja myślę, że jest jakby pewniakiem takim maturalnym i tego o, baroku nie powinniście sobie odpuszczać, w sensie skojarzyć sobie cechy charakterystyczne i tak dalej. Przy szczególniku jest tych zadań dosyć dużo, więc będę o nich tam jeszcze mówił. Jeżeli chodzi o Polskę w osiemnastym wieku, to zobaczcie, że powtarzają się bardzo często powstanie kościuszkowskie i prawa kardynalne. Te prawa kardynalne powtórzyły się dwukrotnie, jedno po drugim w dwudziestym pierwszym roku i później długo, długo nic. Więc te prawa kardynalne wrzuciłbym do tego, że dawno ich oczywiście nie było. Pojawiła się raz tylko właściwie kwestia Kenu, Collegium Nobilium, więc ten wiek osiemnasty w ogóle jest tutaj troszeczkę zapomniany i na przykład rozbiorów to już dawno nie było. Więc ja bym tutaj e, zrobił sobie taką malutką wstawkę, ponieważ w maju dwudziestego pierwszego roku był motyw Konfederacji Targowickiej i tam będzie e, tekst i musimy zdecydować, czy to jest Konfederacja Targowicka, no czy może jednak Barska. I tu musicie wiedzieć, że, i od razu to powiem, bo później na szczególniku to będę wykorzystywał, że jeżeli jest w tekście napisane coś przeciwko em, Rosji, przeciwko królowi, przeciwko prawom kardynalnym, to musi być to Konfederacja Barska. Mało tego, powinna być informacja o tym, że jest wzięta w opiekę wiara katolicka, katolicyzm. Z kolei w Targowickiej musi być odwołanie do tego, co dotyczy Konstytucji trzeciego maja, a tutaj e, na przykład w Targowickiej, to w tym zadaniu właśnie z maja dwudziestego pierwszego roku, będzie uderzenie i malutka wstawka o prawach kardynalnych, że zostały one złamane, a te prawa kardynalne zostają złamane, czyli zniesione no, w Konstytucji trzeciego maja, więc Konfederacja Targowicka jest przeciwko owej konstytucji. Jeżeli chodzi o powszechną osiemnastego wieku, to ja wiem, że to widzicie, ale ja bym chciał to bardzo mocno podkreślić. Od grudnia dwudziestego drugiego aż do grudnia dwudziestego czwartego, a jest to jednak sześć praktycznie matur, e, no nie ma nic z powszechnej historii osiemnastego wieku. Więc tutaj bym wrzucił coś, co mogłoby być, czego dawno nie było, no to z osiemnastego wieku przede wszystkim mógłbym uderzyć w absolutyzm oświecony, czyli Prusy, Rosja, Austria, połączyłbym to z rozbiorami, to dlaczego Polska była słaba, dlaczego do tych rozbiorów w ogóle doszło. Więc tutaj mógłbym to e, przemyśleć i wrzucić, jakbym takie zadania maturalne na przykład tworzył. E, Powstanie kościuszkowskie, e, jak mówiłem wcześniej, ono jest w sumie w tym samym czasie co rewolucja francuska, więc można byłoby sobie te dwa wydarzenia ze sobą połączyć, jaki to miało związek ze sobą i to też można sobie oczywiście doczytać. Ale zwróćcie też uwagę, bo w wieku siedemnastym, czego nie powiedziałem wcześniej, bardzo często pojawia się motyw rewolucji angielskiej. Albo poprzez ścięcie Karola pierwszego, albo poprzez postać Olivera Cromwella, ale na przykład nie było chwalebnej rewolucji. Więc naprawdę jest dużo możliwości, które tak naprawdę mogą się tutaj pojawić. Więc podsumowując, tego czego dawno nie było, to na pewno prawa kardynalne. Nie było em, bardzo dawno rewolucji francuskiej, e, amerykańskiej, w sensie tej wojny o niepodległość, bo ona się pojawiła w czerwcu dwudziestego drugiego roku i w czerwcu dwudziestego pierwszego roku, czyli na maturach dodatkowych. Nie było już bardzo dawno temu wojny o niepodległość U S A, czyli tej rewolucji amerykańskiej, na terminie majowym. Dodatkowo do tego dochodzi jeszcze absolutyzm oświecony, który bym tutaj wrzucił. Jeżeli chodzi o kwestię polską, to ja bym tutaj dorzucił z wieku szesnastego no coś panowania Zygmunta Starego, Zygmunta Augusta, czyli hołd pruski, do tego dorzuciłbym Unię Lubelską, albo na przykład hołd kawalerów mieczowych Gottharda Kettlera, którego no właściwie to już e, kilka, jak nie kilkanaście lat na maturze nie było. Więc e, tutaj połączyłbym sobie go na przykład z Zygmuntem Starym, Zygmunta Augusta w sensie z Zygmuntem Starym, i jaki miał związek jeden hołd i drugi, czy to ma takie same znaczenie polityczne i tak dalej, to można byłoby to jakoś pokombinować. I tak jak mówiłem, nie było aktu Konfederacji Warszawskiej, Pacta Conventa się nie pojawiły, nie było artykułów henrykowskich, w ogóle tych pierwszych wolnych elekcji dawno nie było. Co bywa rzadko. Pojawia się merkantylizm i ten merkantylizm, no on wraca troszeczkę, bo on co kilka lat się jakby regeneruje i na tej maturze się wznawia. I musicie pamiętać, że jeżeli jesteśmy w wieku siedemnastym, w sensie zadania, idą nam chronologicznie i tak mniej więcej wyliczymy, no to musi być to merkantylizm, czyli na przykład narzucenie em, przez władcę, przez kogoś w państwie produkcji manufakturalnej w kraju i eksport towarów za granicę. Bo w wieku osiemnastym pojawia się już liberalizm gospodarczy, więc to jest już troszeczkę inna kwestia. Więc do tego, co rzadko bywa, do merkantylizmu dorzuciłbym jeszcze coś, co właściwie bardzo dawno się nie pojawiło na maturze tej majowej, czyli odkrycia geograficzne. No i teraz, co często się powtarza, no to barok. Ja bym tutaj to postawił na osiemdziesiąt procent, że w jakiś sposób odwołanie do baroku będzie. Anglia w siedemnastym wieku, czyli rewolucja angielska, poprzez ścięcie króla, Olivera Cromwella, różne możliwości. Często powtarza się powstanie kościuszkowskie. No i reformacja w różnym tak jakby kontekście, albo reformacyjnym, albo kontrreformacyjnym. Ona jest dosyć często. I tak jak mówiłem wcześniej, powtarzała się e, sukcesywnie wojna o niepodległość U S A, czyli rewolucja amerykańska. No i dawno jej w sumie nie było, bo dwukrotnie była w tym czerwcowym terminie, więc to są moje e, propozycje do tego, żebyście sobie powtórzyli kolejne elementy, tym razem z nowożytności. Także za dzisiaj dziękuję. Zachęcam Was do wejścia w szczególnik, zobaczenia e, tych zadań, które wystąpiły na maturach od maja dwudziestego pierwszego do grudnia dwudziestego czwartego. I tyle właściwie. Pozostaje mi się tylko pożegnać, więc do zobaczenia i do usłyszenia w następnej części.